Sanktuarium Strażniczki Wiary Świętej w Bardzie Śląskim ma bardzo bogatą historię. Związane jest ono z obecnością starodawnej figury Matki Bożej, którą właśnie nazywamy Matką Bożą Strażniczką Wiary Świętej. Ona wpisuje się w takie rzeźby Madonny, które nazywamy rzeźbami Matki Bożej Tronującej. Okazało się w tym roku, że jest to najstarsza figura maryjna w Polsce, bo pochodzi z roku 1010, 1011, z błędem pomiaru metodą węgla C14 zostało to pomierzone, plus minus 26 lat. Sanktuarium same wzmiankowane jest w historii, w pisanych dokumentach od roku 1270, gdy po raz pierwszy został zanotowany cud Matki Bożej dokonany tutaj w Bardzie. Chodziło o rycerza, prawdopodobnie był on Czechem, który nieszczęśliwie, prawdopodobnie spadając z konia, złamał sobie nogę. I wtedy on ślubował, i to zostało zapisane, że przybędzie do Barda, aby podziękować Matce Bożej za dar uzdrowienia, jeżeli takowego doświadczy. I tak też się stało. Został uzdrowiony, przybył do Barda, aby złożyć podziękowanie. I ten rok 1270 w naszych annałach tutaj Sanktuarium Bardzkiego traktujemy jako początek pielgrzymowania, które trwa nieprzerwanie do Barda po dzień dzisiejszy. Oczywiście to pielgrzymowanie było też miało różne przeszkody w historii, bo czy wybuchały wojny, czy jakieś konflikty lokalne, czy wielkie wojny, chociażby pierwsza czy druga światowa, powodowały, że zmniejszała się liczba pielgrzymów, ale zawsze oni do Barda przybywali. Sanktuarium Bardzkie to tak naprawdę dwa miejsca. To, w którym się znajdujemy, czyli nasza bazylika, w której przechowujemy ten wielki i cenny dla nas i w Polsce zabytek, jakim jest figura Matki Bożej, Strażniczki Wiary Świętej, oraz drugie miejsce to Góra Bardzka, gdzie miało w XV Młodzieńcowi, który służył na dworze ówczesnego kasztelana bardzkiego. I powiedziała mu, że życzy sobie, aby w tym miejscu wybudować ku jej czci kościół, gdzie będzie rozdzielała łaski wszystkim, którzy do niego będą przybywać. I tak też się stało. Pierwszy kościół został tutaj zbudowany jeszcze za czasów Bolesława Chrobrego, czyli prawdopodobnie w latach 992 czy między rokiem tysięcznym. I rzeczywiście zaczęli tu przybywać ludzie, aby modlić się. Pierwszymi tymi, którzy modlili się w tym kościele, to byli wojowie, którzy mieli za zadanie strzec przepraw, bo muszę przypomnieć, że Bardo leży na szlaku bursztynowym, który ciągnie się od Rawenny po Morze Bałtyckie, w tym głównym nurcie tego szlaku. I pierwszymi tu modlącymi się byli właśnie wojowie, którzy strzegli tych przepraw. Natomiast zaczęli przybywać pielgrzymi i okazywało się, że ten mały kościół grodowy był za mały. Zaczęto go rozbudowywać aż do roku 1704, w którym cystersi zbudowali ten kościół, to sanktuarium, w którym obecnie znajdujemy się. Sanktuarium Bardzkie, tak jak wspomniałem, to również góra Bardzka, gdzie zbudowana jest w XVII wieku kaplica, a tam miało miejsce drugie w Bardzie objawienie maryjne. Chodziło o rok 1410, historycy mówią, że mógłby być to rok 1400 albo 1420, ale na początku XV wieku Maryja ukazała się po raz drugi w Bardzie, tym razem na Górze Bardzkiej, i ukazała się już tym razem nic nie mówiąc, ale jako niewiasta piękna, która płakała nad losem ludzi, którzy tutaj mieszkali i przybywali. Gdy ludzie, słysząc płacz tej kobiety, zbliżyli się do niej, okazało się, że kobieta zniknęła, natomiast w miejscu, w którym siedziała, pozostawiła ślady własnych stóp oraz ślady odciśniętej dłoni, którą trzymała na skale. Po dzień dzisiejszy przybywają na Górę Bardzką również pielgrzymki i zwłaszcza te pielgrzymki tak zwane ślubowane, które z Dolnego Śląska, ze Śląska Górnego przybywają tutaj do Barda, mają w zwyczaju udawanie się na Górę Bardzką, zwaną często przez Ślązaków z czeska Kopieczskiem, lub idą, mówią pielgrzymi, do Stópki. Tam w XVII wieku została wybudowana kaplica dokładnie w tym miejscu, w którym Siedziała Matka Boża, a na pamiątkę tego wydarzenia z tyłu tej kaplicy został wykonany, wykuty w skale wizerunek stopy, która ma przypominać, że właśnie w tym miejscu, która pochodzi z 1011 roku, ale ponieważ błąd pomiaru metodą węgla C14 wynosi plus minus 26 lat, czyli możemy spokojnie cofnąć o 26 lat datę powstania tej figury, i ona się klasyfikuje w ten sposób jako najstarsza figura maryjna na ziemiach polskich, tutaj właśnie u nas w Bardzie. Przedstawia ona Matkę Bożą siedzącą na tronie, która na kolanach trzyma Dzieciątko Jezus. Maryja delikatnie uśmiecha się i tak jakby chciała powiedzieć do każdego, który tu przychodzi: proszę bardzo, chcę wam podarować największy dar, jakim mogę, mianowicie mojego Syna, czyli Odkupiciela świata. Ta figura słynie już od 1270 roku. To są zapisane źródłowe dokumenty potwierdzające, że tutaj wydarzyło się wiele cudów, że Maryja okazywała wielkie zrozumienie dla pielgrzymów, którzy przychodzili tutaj do Barda i przychodzą po dzień dzisiejszy, aby prosić o dar czy uzdrowienia, zwłaszcza z chorób nowotworowych. Bardzo dużo dokonało się cudów uzdrawiających chore oczy, czy wręcz niewidomych. Tak było na początku XX wieku. Pewna mała dziewczynka, która przybywała tu regularnie ze swoimi rodzicami z Moraw, była niewidomą od urodzenia. Właśnie tutaj w Bardzie odzyskała wzrok. Ale obok tych cudów, które są cudami takimi materialnymi, pozwalającymi człowiekowi lepiej żyć, bo na przykład ma lepsze zdrowie, o wiele ważniejsze są tutaj cuda, które polegają na tym, że ludzie odzyskują wiarę. A wiara dla nas jest największym i najważniejszym darem, jaki na ziemi możemy posiadać. I dlatego nazywamy Matkę Bożą tutaj strażniczką wiary świętej. Może jeszcze wspomnę, że Maryja tutaj w naszej figurze bardzkiej została koronowana w 1966 roku, dokładnie 3 lipca tegoż roku. I w Bardzie przebywały tak zacne osoby, jak chociażby Późniejszy papież Jan Paweł II, dzisiaj święty, Karol Wojtyła, który był w 1957 roku, mamy zapis, że celebrował tutaj przed ołtarzem Matki Bożej mszę świętą. Natomiast też w 1959 roku przybył do Barda kardynał Stefan Wyszyński, niedługo po swoim uwolnieniu z internowania. I kardynał Wyszyński, będąc w Bardzie, użył takiego pięknego określenia, że Maryja wybrała to miejsce, aby strzec wiary narodu polskiego. I stąd utarło się to powiedzenie, że Maryja w Bardzie czczona jest jako strażniczka wiary świętej. Mamy taki bardzo piękny zwyczaj w sanktuarium, że po każdej niedzielnej mszy świętej i w każdą środę po mszy wieczornej podajemy wiernym do ucałowania figurę Matki Bożej. Sama figura, która mierzy 43 cm, jest posadowiona na dużo późniejszej, bo barokowej podstawie, w której umieszczono relikwie Krzyża Świętego, domku z Loreto oraz świętych redemptorystów. I ten zwyczaj piękny polega na tym, że pielgrzymi podchodzą, całują ten relikwiarz, natomiast został on umieszczony po to, aby po prostu uniknąć całowania samej figurki, by nie zniszczyć tak szacownej rzeźby, jak powiedziałem, najstarszej na ziemiach polskich. Jest to piękny zwyczaj, bo to tak jakbyśmy składali pocałunek na dłoniach naszej matki, wyrażając wdzięczność za jej miłość, troskę, za to wszystko, co jest związane z darami łaski, które ona wyprasza dla każdego pielgrzyma i mieszkańca, która w tej chwili jest w remoncie. Jest ona najstarszym zabytkiem po figurze Matki Bożej tutaj w naszym sanktuarium, ponieważ pochodzi z 1695 roku. Natomiast drugim bardzo cennym zabytkiem to są nasze bardzkie organy, które zostały 4 lata temu gruntownie odremontowane. Pochodzą z 1759 roku. Wykonał je Franciszek Eberhardt.
Potem zostały przebudowane w początkach XIX wieku przez firmę Szlak. No i w swojej historii po raz pierwszy 4 lata temu przeszły tak gruntowny remont. Tutaj w Bardzie dzięki temu możemy nie tylko cieszyć się pięknem muzyki w czasie liturgii eucharystycznej czy nabożeństw, ale również dzięki temu remontowi możemy dzisiaj słuchać pięknych koncertów, czy w ramach Bardzkiego Lata Organowego, czy innych organizowanych tutaj festiwali, na które oczywiście zapraszam. Jeśli chodzi o Bardo, to była bardzo burzliwa historia, ponieważ ono leży na granicy trzech kultur. Ja tak lubię nazywać, że są tutaj, spotykają się kultury języka polskiego, niemieckiego, języka czeskiego. I rzeczywiście to z jednej strony jest ogromne bogactwo, a z drugiej strony, jak to bywa wśród sąsiadów, wybuchały różnego typu wojny, konflikty. Bardo było wielokrotnie niszczone, palone. Była taka historia związana z figurą Matki Bożej i z cystersami, którzy tu najdłużej w Bardzie do 1810 roku posługiwali. Otóż był wielki pożar kościoła w XVI wieku i dwóch cystersów wbiegło do palącego się kościoła, aby ratować figurę Matki Bożej Bardzkiej. Okazało się, że już nie wyszli z tego kościoła, zawalił się strop kościoła, zawaliły się ściany. Ludzie byli przekonani, tak podają kroniki, że figura Matki Bożej Bardzkiej spłonęła wraz z cystersami. Jakie było zdziwienie, gdy potem przeszukiwano zgliszcza spalonego kościoła. Okazało się, że rzeczywiście zginęli ci dwaj cystersi, ale ten cysters, który objął figurę Matki Bożej swoim ramieniem, przytulił ją do siebie, jego ręka, która trzymała figurę, i sama figura nie ucierpiały praktycznie w ogóle, poza tym, że były osmolone, co jest oczywiście zrozumiałe. To też uznano jako szczególnie cudowny znak. Zresztą badania, które robiliśmy niedawno, potwierdziły, że ta figura jest oryginalna i że pochodzi właśnie z przełomu X i XI wieku, a więc rzeczywiście skutecznie ten cysters obronił figurę Matki Bożej Bardzkiej. Bardo przeżywało też trudne chwile w czasie różnych wojen, zwłaszcza I i II wojny światowej, ponieważ też dzięki może opiece Bożej nie zostało praktycznie zniszczone, poza wysadzeniem w czasie II wojny światowej mostu na rzece Nysie Kłodzkiej. Było też wielokrotnie takim miejscem, gdzie urządzano szpitale. Bardo ze względu na to, że Tutaj jest cudowna figura Matki Bożej, zwłaszcza przed II wojną światową. Miało 6 czy 7 zgromadzeń zakonnych tutaj swoje klasztory. Dzisiaj mamy redemptorystów, którzy są od 1900 roku kustoszami tego sanktuarium. Następnie mamy siostry Elżbietanki, to ich błogosławiona Maria Merkel zabiegała bardzo o to, żeby tutaj był ich klasztor, żeby miały tu szpital. Mamy siostry Maryi Niepokalanej, zwane popularnie Mariankami. Tutaj wybudowały duży bardzo dom, który miał być domem formacji, domem nowicjatu. To wszystko działo się przed II wojną światową. Mamy siostry Urszulanki Unii Rzymskiej, mamy siostry Serca Bożego Jezusa i mamy jeszcze też tutaj Salwatorianina, który jest kapelanem sióstr Urszulanek, a więc ogromne bogactwo charyzmatów zakonnych tutaj wokół Matki Bożej wyrosło. A kiedyś były jeszcze siostry Jadwiżanki, były siostry Sakramentki, klasztor kontemplacyjny. Widzimy, jak bardzo był to żywy ośrodek, gdy chodzi o życie religijne, życie chrześcijańskie na Śląsku. Były też takie wydarzenia w historii Barda, jak chociażby wojna trzydziestoletnia, gdzie musiano ratować figurę. Ona wielokrotnie była przenoszona, czy ukrywana najpierw tutaj w Górach Bardzkich, w takiej tak zwanej Wilczej Jamie. Była też Maryja przenoszona do Kłodzka, tam była przechowywana, a również do Kamieńca Ząbkowickiego. Zresztą do dzisiaj w Kamieńcu Ząbkowickim, w przepięknym kościele, pozostała kopia tej figury jako symbol tego, że kiedyś ona przebywała. Wywożono Maryję, wywożono figurę, bo bano się, zwłaszcza w czasie też tych wojen o charakterze religijnym, jak wojny husyckie, bano się, że zostanie ona zniszczona. I musimy powiedzieć, że dziękujemy Bogu i tym ludziom, którzy wtedy podjęli się ratowania, że ona przetrwała do naszych czasów.